Słońce poranka przenikało przez ogromne oszklone okna firmy budowlanej Sampaio, odbijając się w marmurze głównego holu i zapowiadając kolejny dzień intensywnej pracy. Ricardo Sampaio, właściciel firmy i jeden z najbogatszych ludzi w kraju, poprawiał krawat, patrząc na swoje odbicie, zadowolony z wizerunku władzy, który pielęgnował. Dla niego wygląd był wszystkim. Garnitury szyte na miarę, importowane samochody i luksusowe biuro, które służyło jako wizytówka dla milionerów będących jego klientami. Jednak za całą tą fasadą kryła się arogancja, którą wielu już znało. Ricardo traktował swoich pracowników jak wymienialne elementy i nie wybaczał błędów, nawet tych najmniejszych. Tego ranka miał przyjąć ważnego gościa. Agenta nieruchomości wyznaczonego do prezentacji nowych budynków w budowie, człowieka o imieniu Paulo Martins. Paulo przygotował przemówienie pełne technicznych terminów, liczb i prognoz zysków. Wiedział, że zaimponowanie Ricardowi nie będzie łatwe, ale ufał swojemu doświadczeniu na rynku. Po przybyciu recepcjonistka zaprowadziła go do sali konferencyjnej, gdzie zastał przedsiębiorcę przeglądającego raporty. Dzień dobry, panie Ricardo. To dla mnie zaszczyt móc przedstawić ten projekt, powiedział Paulo, starając się brzmieć pewnie. Ricardo podniósł wzrok, mierząc agenta od stóp do głów. Z lekkim, ironicznym uśmiechem odpowiedział. Mam nadzieję, że to coś naprawdę innowacyjnego, bo czasu mam najmniej. Tymczasem na parterze budynku starszy mężczyzna dyskretnie przemierzał korytarze, ubrany w prosty kombinezon i niosąc wiadro z narzędziami. Nazywał się José Almeida, bardziej znany wśród pracowników jako Pan Z. Dla wszystkich był tylko pracownikiem obsługi technicznej, tym, który naprawiał krany, wymieniał żarówki i sprzątał kąty, które zwykle pozostawały niezauważone. Nikt nie podejrzewał, że za jego prostą postacią kryje się zupełnie inna historia. Pan Z w milczeniu obserwował ruch w budynku. Pracował w tej firmie budowlanej od lat, zawsze skromnie i niewidocznie. Wielu traktowało go z lekceważeniem, inni nawet nie znali jego imienia. Ale José skrywał sekret, który miał zmienić wszystko. Był prawdziwym właścicielem terenu, na którym firma wzniosła swoje najbardziej ambitne dzieło. W sali konferencyjnej Paulo z entuzjazmem prezentował projekt, wskazując na cyfrowe makiety wyświetlane na ekranie. Mówił o rentowności, doskonałej lokalizacji i gwarantowanym zwrocie dla inwestorów. Ricardo niecierpliwy przerywał wielokrotnie ostrymi pytaniami i sarkastycznymi uwagami. Tego typu przemówienia słyszałem już setki razy. Co mi gwarantuje, że nie próbujesz mnie oczarować nadmuchanymi liczbami, rzucił milioner, krzyżując ramiona. Paulo przełknął ślinę, ale zachował spokój. Panie Ricardo, raporty są zweryfikowane przez audytorów. Tereny są w pełni uregulowane, a prognoza wzrostu wartości jest realistyczna.
Przyszły nabywca będzie miał pewność. Ricardo zaśmiał się głośno, a jego śmiech odbił się echem po sali, wprawiając agenta w zakłopotanie. Naprawdę myślisz, że możesz mnie uczyć o inwestycjach? Zbudowałem imperium od zera, podczas gdy ty jesteś tylko agentem próbującym sprzedać marzenia, żeby przetrwać. Nie jesteś nikim. Ostre słowa spadły na Paula jak kamienie, na moment sprawiając, że poczuł się pomniejszony. Zanim jednak zdążył odpowiedzieć, drzwi sali otworzyły się powoli. Pan Z, starszy pracownik, wszedł krótkimi krokami, niosąc zardzewiały klucz francuski. Przepraszam, panie Ricardo, muszę sprawdzić przeciek w rurze w bocznej ścianie. Jeśli tego nie naprawię, może to zagrozić strukturze sali. Ricardo zmarszczył brwi zirytowany. Nie teraz. Nie widzisz, że jestem na spotkaniu? Wynoś się stąd natychmiast. Starzec spuścił głowę, ale zanim wyszedł, spojrzał dyskretnie na Paula, jakby dostrzegając niesprawiedliwość w traktowaniu. Agent odwzajemnił spojrzenie, czując dziwną solidarność. Minęło kilka minut, a Ricardo znów zaatakował prezentację Paula. Nagle jednak kropla wody spłynęła po rogu ściany. Przedsiębiorca westchnął z wściekłością i wezwał sekretarkę, która pobiegła po pracownika technicznego. Kilka minut później wrócił stary José, spokojnie otwierając ścianę i odsłaniając zardzewiałe rury. Podczas naprawy usłyszał, jak agent odpowiada na kolejną zaczepkę Ricarda. Może pan wątpić we mnie, ale nie może pan wątpić w to, co ma przed oczami. Budynki już stoją, rodziny zarezerwowały mieszkania. Wierzę w to, co sprzedaję, bo znam potrzeby ludzi. Ricardo pokręcił głową z kpiną. Czysta naiwność. Świat należy do tych, którzy rządzą, a nie do tych, którzy marzą. W tym momencie José odchrząknął, nieświadomie zwracając na siebie uwagę. Ricardo odwrócił się gwałtownie. Co znowu? Zamierzasz dać mi wykład z inżynierii, tak? José otarł dłonie o zużytą szmatkę i odpowiedział spokojnym głosem. Nie, panie Ricardo. Myślę tylko, że czasem ci, których pan nazywa nikim, mogą być kimś więcej, niż się wydaje. W sali zapanowała cisza. Ricardo uniósł brew, zaintrygowany. Jak to? Starzec nabrał powietrza, oparł się o trzonek klucza francuskiego i powiedział: Ten teren, na którym pan wzniósł swoje dzieło, nie został odziedziczony ani kupiony przez pańską firmę. Jest mój. Od dekad figuruje na moje imię. Rewelacja spadła jak grom z jasnego nieba. Paulo wybałuszył oczy, nie wierząc w to, co usłyszał. Ricardo z kolei zaśmiał się z pogardą. Ty? Pracownik techniczny? Właściciel wartego miliony terenu? Nie marnuj mojego czasu na kiepskie żarty. José, spokojny, wyciągnął z kieszeni starą, pomiętą kopertę.
Otworzył ją i położył na stole zestaw oryginalnych dokumentów, akt własności, zaświadczenia i wpisy w rejestrze. Tu jest dowód, panie Ricardo. Prawdziwy dowód, że wszystko to zbudowano na mojej ziemi. Ricardo znieruchomiał, wpatrując się w dokumenty. Jego twarz stężała. Wewnątrz czuł mieszankę gniewu i niedowierzania. Paulo z kolei poczuł falę podziwu dla starca. No ale jeśli to prawda, dlaczego nigdy nie ujawnił pan, że jest właścicielem? Zapytał agent. José uśmiechnął się lekko. Bo wolałem obserwować w milczeniu. Chciałem zobaczyć, jak daleko sięga arogancja i pycha ludzi, którzy uważają się za bogów z powodu pieniędzy. Pracowałem jako pracownik techniczny na własnej budowie, by zrozumieć, jak traktują tych, których uważają za nikogo. Ricardo zerwał się z miejsca, czerwony z furii. To niemożliwe. Zapłaciłem miliony za ten projekt. Moi prawnicy to załatwią, ale w głębi duszy wiedział, że dał się zwieść własnej pochopności i ślepej pewności siebie. Nie sprawdził oryginalnych dokumentów. Zaufał tylko pośrednikom. Teraz starzec, którego zawsze ignorował, był właścicielem wszystkiego. Paulo nabrał tchu i po raz pierwszy spojrzał na Ricarda bez strachu. Wygląda na to, że prawdziwym nikim nie jest pan José. Te słowa odbiły się echem w sali, przełamując duszącą atmosferę. Ricardo nie potrafił od razu odpowiedzieć. José zebrał dokumenty i schował je z powrotem do koperty, jasno pokazując, że nie musi krzyczeć, by udowodnić, kim jest. W tamtej chwili niewidzialna hierarchia w sali uległa odwróceniu. Upokorzony agent zyskał szacunek. Pracownik techniczny ujawnił swoją prawdziwą tożsamość, a potężny milioner odkrył, że jego arogancja nie może kupić godności. Cisza, która zapanowała w sali konferencyjnej, była niemal nie do zniesienia. Ricardo, przyzwyczajony do dyktowania biegu rozmów, po raz pierwszy czuł się bez głosu. Jego oczy analizowały każdy szczegół dokumentów, które José położył przed nim. Nie było żadnych luk. Pieczątki, podpisy i daty były autentyczne. Uczucie straty, zmieszane z szokiem, podkopywało jego pewność siebie. Paulo, wciąż oszołomiony rewelacją, obserwował scenę jak widz wciągającej telenoweli. Nigdy nie wyobrażał sobie, że człowiek, którego wszyscy traktowali jak zwykłego pracownika technicznego, był w rzeczywistości prawowitym właścicielem tego milionowego przedsięwzięcia. Agent przypomniał sobie wszystkie chwile, gdy widział José niosącego ciężkie narzędzia, sprzątającego korytarze, ignorowanego przez sekretarki i strofowanego przez młodych inżynierów, którzy traktowali go z pogardą. Teraz wszystko nabrało sensu. José, ze spokojem człowieka, który przetrwał znacznie więcej niż spojrzenia pełne lekceważenia, stał oparty o swój klucz francuski. Nie musiałem niczego ujawniać, panie Ricardo. Mogłem pozwolić panu wierzyć, że ma wszystko pod kontrolą.
Ale dzisiaj zobaczyłem dość, by zrozumieć, że zbyt duża arogancja potrzebuje granic. Ricardo, głęboko oddychając, próbował odzyskać panowanie nad sobą. I co zamierzasz zrobić z tą informacją? Chcesz pieniędzy? Zemsty? Jose powoli pokręcił głową. Nie chodzi o zemstę. Pieniędzy mam dość, by żyć z godnością. Chcę, by ludzie zrozumieli, że nikt nie jest niewidzialny tylko dlatego, że nosi prosty uniform. Te słowa głęboko poruszyły Pola, który poczuł ukłucie wstydu, że nigdy nie poświęcił starcowi prawdziwej uwagi. Ricardo, wciąż oporny, próbował wymyślić, jak odwrócić sytuację. Możesz mieć dokumenty, ale cała budowa jest zarejestrowana na moje nazwisko. Będziesz musiał zmierzyć się z moimi prawnikami, moimi kontaktami politycznymi i całą moją władzą. Jose uśmiechnął się lekko, niemal ojcowsko. Przeżyłem już większe bitwy, panie Ricardo. Różnica polega na tym, że teraz nie jestem sam. Paulo bez wahania zabrał głos. Jeśli pan Jose jest prawowitym właścicielem terenu, stanę po jego stronie. Mogę pomóc w uregulowaniu sytuacji i nawet przekształcić to przedsięwzięcie w coś bardziej sprawiedliwego. Ricardo wybałuszył oczy, nie wierząc. Oszalałeś, agencie? Rzucisz szansę na moje wsparcie, by stanąć po stronie pracownika technicznego? Paulo odpowiedział z pewnością. Wolę stać po stronie prawdy, niż służyć kłamstwu. To zdanie wybrzmiało jeszcze mocniej niż poprzednie. Po raz pierwszy Ricardo zdał sobie sprawę, że jego władza jest kwestionowana przez ludzi, których nigdy nie uważał za ważnych. Jose podszedł do stołu, ponownie zebrał dokumenty i schował je do koperty. Spokojnie dodał: nie przyszedłem tu, by kogokolwiek upokarzać ani się popisywać. Całe życie uczyłem się, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w tym, co pokazujesz, ale w tym, co budujesz w ciszy. Ujawniłem prawdę, bo nie mogłem już znieść widoku ludzi traktowanych, jakby nic nie byli warci. Ricardo bez słów opadł na krzesło. On, który zawsze wierzył, że jest nie do pokonania, teraz czuł się osaczony przez starszego mężczyznę, który miał więcej autorytetu niż jakikolwiek ubrany w garnitur menedżer. Paulo z mieszanką podziwu i nadziei podszedł do Jose. Czy zdaje pan sobie sprawę, co to oznacza? Jeśli zdecyduje się pan pójść z tym dalej, może pan całkowicie zmienić losy firmy. Jose skinął głową. Wiem i nie boję się konsekwencji, ale chcę to zrobić we właściwy sposób. Świat się zmienia nie przez burzenie czy niszczenie, ale przez pokazywanie innej drogi. Podczas gdy obaj rozmawiali, Ricardo obserwował w milczeniu z zaciśniętą twarzą. Sala, która zawsze była jego terytorium dominacji, teraz zdawała się wymykać mu z rąk. Wciąż próbował wyobrazić sobie, jak mógłby wykorzystać sytuację na swoją korzyść, ale każda strategia, która przychodziła mu do głowy, była obalana przez stanowczą postać starego pracownika. Kilka godzin później wieść rozeszła się po korytarzach firmy. Pracownicy szeptali w grupkach, nie dowierzając rewelacjom.
Wielu przypominało sobie, jak ignorowali lub źle traktowali José. Teraz wszyscy próbowali się do niego zbliżyć, ale on pozostawał dyskretny, bez żadnego pragnienia zemsty. Tego samego dnia José został wezwany na nadzwyczajne spotkanie z dyrektorami. Paulo również został zaproszony na jego prośbę. Ricardo, choć niechętnie, nie mógł odmówić. W sali wszyscy czekali, by usłyszeć, co starszy mężczyzna ma do powiedzenia. José położył kopertę na stole i spokojnie wyjaśnił, jak odziedziczył ten teren po rodzinie, jak przechowywał oryginalne dokumenty i jak z własnej woli podjął pracę jako pracownik techniczny na własnej budowie. Opowiedział o swojej decyzji, by wmieszać się w tłum pracowników, aby zobaczyć, jak są traktowani. Więcej nauczyłem się nosząc wiadra cementu i sprzątając korytarze niż w jakimkolwiek biurze. Zobaczyłem, kto ma charakter, a kto tylko ambicje, podsumował. W sali zapanowała pełna szacunku cisza. Nawet najbardziej sceptyczni dyrektorzy nie śmieli kwestionować prawdziwości jego historii. Ricardo z kolei czuł się coraz bardziej osaczony. Jego imperium zbudowane na wizerunku niepokonanego zaczęło się rozpadać. Mimo to wciąż próbował odwrócić sytuację. Bądźmy realistami, powiedział w końcu. Może i dokumenty są poprawne, ale zainwestowałem miliony w tę budowę. Nie oddam wszystkiego bez walki. José spojrzał na niego stanowczo. Nikt nie prosi pana, by oddał wszystko, panie Ricardo, ale od teraz trzeba będzie uznać, że ta firma to nie tylko pańskie nazwisko. To ludzie. I ci ludzie zasługują na szacunek. Proste słowa starca zabrzmiały jak celny cios. Nie sposób było polemizować, nie wyglądając przy tym na małostkowego. Paulo, widząc okazję, dodał: jeśli przekształcimy to przedsięwzięcie w projekt społecznie odpowiedzialny, możemy nie tylko uniknąć skandalu, ale stworzyć coś rewolucyjnego na rynku. Wyobraźmy sobie budynki, które nie będą tylko symbolami luksusu, ale zapewnią godne warunki dla pracowników i zwykłych rodzin. Niektórzy dyrektorzy zaczęli szeptać w zgodzie. Pomysł wydawał się śmiały, ale wykonalny. Ricardo jednak pozostawał nieugięty. Jego duma nie pozwalała mu zaakceptować, że to starzec, a nie on, dyktuje przyszłość firmy. Po spotkaniu sam w swoim biurze Ricardo spoglądał przez okno. Miasto, które rozciągało się przed jego oczami, wydawało się inne. Budynki, które zawsze symbolizowały władzę, teraz wydawały się zimne, odległe. Po raz pierwszy poczuł ciężar samotności. Tymczasem José chodził po korytarzach, witany z szacunkiem przez pracowników, którzy wcześniej nie zauważali jego obecności. Nie dawał się ponieść pochlebstwom. Pozostawał tym samym prostym człowiekiem, niosąc swoją kopertę i klucz francuski. Paulo, zainspirowany, postanowił wspierać José we wszystkim, co potrzebne. Wiedział, że ma przed sobą wyjątkową szansę, by uczestniczyć w prawdziwej przemianie. Kilka dni później gazety zaczęły publikować artykuły o pracowniku technicznym, który stał się właścicielem budowy.
Nagłówki pokazywały jego zdjęcie, a wywiady podkreślały jego historię. Społeczeństwo widziało w tym starcu symbol sprawiedliwości i pokory. Ricardo z kolei stał się obiektem krytyki. Jego arogancja, kiedyś postrzegana jako pewność siebie, teraz była uznawana za moralną słabość. Inwestorzy zaczęli kwestionować jego przywództwo, a nawet dawni sojusznicy trzymali się na dystans. Ale w jego wnętrzu coś zaczęło się zmieniać. Pamiętał słowa José. Ci, których pan nazywa nikim, mogą być kimś więcej niż się wydaje. Te słowa dźwięczały mu w głowie dzień i noc. Pewnego ranka, nie mogąc znieść presji, Ricardo odszukał José na placu budowy. Zastał go siedzącego na prostej ławce, obserwującego pracowników. Podszedł niepewnie. Muszę z tobą porozmawiać, powiedział Ricardo w mniej władczym tonie. José podniósł wzrok spokojny. Słucham. Ricardo nabrał tchu, jakby walczył z własną dumą. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Zawsze myślałem, że mam wszystko pod kontrolą, że pieniądze i władza wystarczą. Ale teraz czuję, że straciłem wszystko. José uśmiechnął się lekko. Nic pan nie stracił, panie Ricardo. Po prostu odkrył pan, że patrzył w złą stronę. Prawdziwa wartość nie tkwi w tym, co pan posiada, ale w tym, co buduje razem z innymi. Ricardo milczał, chłonąc te słowa. W głębi duszy wiedział, że to prawda. Nie wiedział, jak od razu odpowiedzieć. Stał przed człowiekiem, który bez podnoszenia głosu, bez popisywania się bogactwem czy narzucania autorytetu, zdołał rozmontować całą dumę, którą budował przez lata kariery. Czuł się mały, ale jednocześnie po raz pierwszy odczuwał dziwne uczucie ulgi, jakby nie musiał już dźwigać ciężaru bycia niepokonanym, nietykalnym. José nadal obserwował ruch na placu budowy, murarzy wspinających się na rusztowania, inżynierów rozmawiających o terminach i ciągły hałas maszyn. To wszystko było częścią jego życia w sposób głębszy, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Wie pan, panie Ricardo, zaczął starzec, kiedy byłem młody, też marzyłem o byciu bogatym. Myślałem, że pieniądze rozwiążą wszystkie moje problemy. Pracowałem ciężko. Odkładałem każdy grosz. Zainwestowałem w teren, który dziś znacie. Ale życie pokazało mi, że to, co gromadzimy, nie ma sensu, jeśli nie służy większemu celowi. Ricardo słuchał uważnie, chłonąc każde słowo. I co pan teraz zamierza zrobić? Zapytał bez ironii. José nabrał tchu, zanim odpowiedział. Chcę przekształcić tę budowę w coś więcej niż luksus dla milionerów. Chcę, by stała się symbolem godności, projektem, który pokaże, że ci, którzy budują, też zasługują na pamięć. Ricardo spuścił głowę. Po raz pierwszy nie było w nim oporu, tylko cisza i refleksja. W kolejnych dniach relacja między nimi zaczęła się zmieniać. Paulo, zawsze obecny, stał się łącznikiem między ich wizjami. Pomagał José w formalizowaniu dokumentów, organizowaniu spotkań i strategii, jednocześnie doradzając Ricardowi, jak przebudować swoją pozycję na rynku i w społeczeństwie. Powoli rodził się śmiały pomysł. Część mieszkań w projekcie miała być przeznaczona na programy społeczne, oferując przystępne warunki dla rodzin o niskich dochodach. Inna część miała być skierowana dla pracowników samej firmy, zapewniając nie tylko dach nad głową, ale i uznanie. Gdy projekt ogłoszono w mediach, wywołał szok. Wielu inwestorów początkowo krytykowało, twierdząc, że to zmniejszy zyski. Ale reakcja pozytywna była przytłaczająca. Wizerunek firmy się poprawił, a inwestorzy z szerszą wizją dostrzegli w projekcie szansę na coś historycznego. Ricardo, choć wciąż dumny, nie mógł zaprzeczyć, że zasługa tej przemiany należała głównie do starego pracownika. To José pojawiał się na okładkach magazynów, udzielał wywiadów w telewizji, otrzymywał owacje na publicznych wydarzeniach. Przedsiębiorca, który zawsze szukał blasku reflektorów, teraz znajdował się w cieniu. Ale co zaskakujące, ten cień nie wydawał mu się tak przytłaczający jak kiedyś. Pewnego wieczoru Ricardo zaprosił José i Paula na kolację w swojej rezydencji. Była to szczera próba zbliżenia, bez ukrytych intencji. Stół zastawiono z elegancją, ale atmosfera była prosta. Muszę coś przyznać, powiedział Ricardo, patrząc na obu gości. Zmieniliście moje spojrzenie. Zawsze myślałem, że bycie potężnym to deptanie innych, ale zdałem sobie sprawę, że to tylko oddaliło mnie od tego, co naprawdę ważne. José uniósł szklankę wody i uśmiechnął się. Nigdy nie jest za późno, by się uczyć. Człowieka wyróżnia nie wielkość upadku, ale zdolność do powstania i zmiany kierunku. Paulo wzruszony dodał, a czasem zmiana jednego człowieka może zmienić życie tysięcy ludzi. Ricardo nabrał tchu, czując ciężar tych słów. W tamtej chwili zdał sobie sprawę, że jego droga odbudowy dopiero się zaczyna. Kolejne miesiące przyniosły konkretne zmiany. Plac budowy stał się przykładem dobrych praktyk pracy. Wynagrodzenia zostały dostosowane, warunki bezpieczeństwa wzmocnione, a dla pracowników stworzono programy szkoleniowe. To, co kiedyś było tylko kolejnym luksusowym przedsięwzięciem, stało się symbolem inkluzji i sprawiedliwości. Sława José jako pracownika technicznego, który stał się właścicielem budowy, Przekroczyła granice. Uczelnie zapraszały go na wykłady, ruchy społeczne widziały w nim inspirację, a nawet rządy szukały jego opinii w projektach urbanistycznych. Ale on nigdy nie przestał być sobą. Nadal odwiedzał plac budowy ze swoim starym kluczem francuskim, rozmawiając z pracownikami jak z równymi sobie i przypominając wszystkim, że godność nie potrzebuje tytułów. Ricardo z kolei odkrywał siebie na nowo. Nie był już człowiekiem, który śmiał się z naiwności innych czy upokarzał podwładnych. Nauczył się słuchać, przyznawać do błędów i doceniać człowieka za identyfikatorem. To był powolny proces, pełen potknięć, ale prawdziwy. Pewnego dnia, na zakończenie budowy, odbyła się wielka inauguracja. Audytorium wypełniło się dziennikarzami, inwestorami, pracownikami i rodzinami. Na scenie José został poproszony o przemówienie. W prostym garniturze, ale z tą samą pokorą, podziękował wszystkim i opowiedział swoją historię. Dziś nie świętuję tylko oddania budynków. Świętuję dowód, że nikt nie jest za mały, by coś zmienić. Wiele razy nazywano mnie nikim, ale nauczyłem się, że nawet pracownik techniczny może zmienić losy miasta. Publiczność nagrodziła go owacją na stojąco. Wielu miało łzy w oczach. Następnie zaproszono Ricarda do przemówienia. Wziął mikrofon drżącymi rękami. Chcę coś wyznać. Przez długi czas wierzyłem, że bycie kimś to dominowanie nad innymi. Ale zdałem sobie sprawę, że gdy traktujemy ludzi jak nikogo, w rzeczywistości obnażamy własną słabość. José mnie tego nauczył i dlatego chcę mu publicznie podziękować. Odwrócił się do starca i przed wszystkimi uścisnął mu dłoń z szczerością. Ten gest wywołał kolejne brawa i przypieczętował nieprawdopodobne partnerstwo, które zmieniło nie tylko firmę, ale życie wszystkich, którzy uczestniczyli w tej historii. Z czasem Ricardo, José i Paulo stali się symbolami przemiany. Milioner, który nauczył się pokory, agent, który odkrył odwagę, by walczyć o to, co słuszne, i pracownik techniczny, który pokazał światu, że godność nie zależy od statusu. I tak dzieło, które zaczęło się od arogancji, zakończyło się jako dziedzictwo sprawiedliwości i nadziei. Koniec.